Przedstawiamy easyBook, innowacyjny zeszyt z wodoodporną i super wytrzymałą okładką z półprzeźroczystego polipropylenu. Doskonale zabezpieczy notatki przed zniszczeniem lub zabrudzeniem. Na pierwszej stronie easyBook posiada miejsce do personalizacji. Możesz tutaj wpisać swoje nazwisko, przedmiot, klasę i cokolwiek zechcesz. Na okładce znajduje się przezroczysta kieszeń, w której możesz przechowywać luźne kartki. Będą świetnie zabezpieczone i na pewno nie wypadną z zeszytu. Na końcu easyBooka znajdziesz teczkę z trzema skrzydłami, do której możesz włożyć potrzebne dokumenty i luźne notatki. Jedno ze skrzydeł teczki służy również jako zakładka do zeszytu. W ten sposób możesz zaznaczyć ważną stronę lub miejsce, w którym skończyłeś notować. Doskonały komfort pisania zapewnia papier Optic Paper, który jest idealnie gładki i śnieżno-biały. Fioletowa liniatura o stonowanym odcieniu nie przytłacza napisanego tekstu. easyBook jest dostępny w dwóch formatach, A5 i A4. W obydwu formatach zeszyty mają 60 kartek. Do wyboru jest 8 kolorów, 7 intensywnie nasyconych i jeden neutralny, przeźroczysty. Wielofunkcyjny zeszyt 3 w 1, który nie wymaga dodatkowych okładek, doskonale zabezpieczy Twoje notatki i pomoże utrzymać porządek w luźnych kartkach. easyBook to więcej niż zeszyt, to niezastąpiony towarzysz każdej lekcji.